W zadaniu drugim mamy okrąg o równaniu x do kwadratu dodać y kwadrat jest równe 18. Wpisano trójkąt równoramienny prostokątny. Wierzchołek kąta prostego tego trójkąta ma współrzędne minus 3 i 3 i musimy wyznaczyć jego pozostałe wierzchołki. Zauważmy tutaj, że środek to będzie punkt S, który będzie miał współrzędne 0 i 0. Natomiast nasz promień, no skoro mamy tutaj 18, no to promień to będzie pierwiastek z 18. Czyli na przykład punkt A może mieć współrzędne minus 3 i 3, a B i C będą pozostałymi wierzchołkami naszego trójkąta. Czyli mamy trójkąt ABC, jest trójkątem prostokątnym, no to długość tego przeciwprostokątnej będzie równa średnicy naszego okręgu. Czyli nasz odcinek BC będzie równy średnicy. Wiemy, że trójkąt jest równoramienny, zatem odcinek AB będzie taki sam jak odcinek AC. Musimy wyznaczyć równanie prostej BC. Wiemy, że prosta BC będzie przechodziła przez punkt S, czyli możemy zapisać, że BC to jest prosta o równaniu AX. Zatem mamy AX minus Y jest równe 0 i wartość współczynnika A możemy obliczyć, korzystając ze wzoru na odległość punktu A od prostej naszej AX. Zatem R będzie równe i w liczniku mamy A razy minus 3 dodać minus 1 razy 3 dodać 0 i wszystko dzielimy przez pierwiastek a do potęgi drugiej dodać minus 1 do potęgi drugiej. Nasz promień to jest pierwiastek z 18 i mamy w liczniku minus 3a odjąć 3 przez pierwiastek a do kwadratu dodać 1. Musimy się pozbyć naszego mianownika, czyli będziemy mieli pierwiastek z 18 razy pierwiastek a kwadrat plus 1 i to jest równe minus 3a odjąć 3. Możemy obustronnie pozbyć się i zapisać to do potęgi, czyli będziemy mieli wtedy 18 i w nawiasie mamy a do kwadratu dodać 1 jest równe i mamy minus 3a minus 3 do potęgi drugiej. W takim razie wymnażamy 18a do kwadratu dodać 18 jest równe i mamy wzór skróconego mnożenia 9a kwadrat plus 18a dodać 9. Przerzucamy wszystko na drugą stronę i przyrównujemy do zera, czyli będziemy mieli tak jedną liczbę z a kwadrat Odjąć 18a, dodać 9 i to jest równe 0. Dzielimy przez 9 i otrzymujemy, że a kwadrat odjąć 2a dodać 1 jest równe 0. Wyliczamy deltę i mamy minus 2 do kwadratu odjąć 4 razy 1 i razy 1 i jest to równe 4 minus 4, czyli mamy 0. Zatem nasze a to będzie 2 przez 2, czyli 1. Otrzymujemy w ten sposób, że nasz odcinek BC to ma prostą, która jest równa x. Wiemy tutaj, że punkt BC leżą na prostej oraz na naszym okręgu, który mamy zapisany tutaj powyżej wzór. W takim razie należy rozwiązać układ równań. I mamy x do kwadratu dodać y do kwadratu jest równe 18 i nasz y jest równy x. I podstawiamy go do naszego pierwszego, czyli będzie 2x do kwadratu jest równe 18, dzielimy przez 2, czyli x kwadrat to jest 9, zatem x to będzie 3 albo minus 3. I wtedy podstawiamy teraz do y naszego x, czyli mamy 3 albo minus 3. Czyli możemy wywnioskować, że punkt B będzie miał współrzędne 3 i 3 oraz punkt C ma współrzędne minus 3 i minus 3.